Siema, siema byczki. W kolejnym już odcinku pokażę wam, jak zrobić czwarty etap wyzwania legendarnego, w którym musimy zadać obrażenia z broni z technologią UR. Czyli najlepiej polecieć sobie na te stacje satelitarne i po prostu otworzyć taką specjalną skrzynkę i z tej skrzynki wyleci nam właśnie ta broń z technologią UR. Musimy poszukać sobie tej skrzyneczki. Dobra, tutaj mamy ziomka jakiegoś. Gdzie jest ta skrzynka? Tutaj mamy tą skrzynkę. I dostaliśmy właśnie broń z tą technologią UR. Także dobra. Po prostu musimy zrobić z niej damage. Mi się niestety nie udało, a nie będę to nagrywał w nieskończoność, także wiecie, o co chodzi w tym wyzwaniu. To jest po prostu karabin impulsowy, railgun, w sensie ta snajperka przebijająca przez ściany. No i ja dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i cześć!